O, co się dzieje? To moja krew. Moja krew to mnóstwo mojej krwi. Co? O Boże. Jest dobrze, jest dobrze. No dalej.
Postawisz mi drinka, marynarzu?
Harry Flynn?
Hej!
Hej! Cholera, co tutaj robisz?
Szukam ciebie, kolego.
O, to pochlebstwo, czy mam się martwić?
Może to i to. Chodź tu. Mam dla nas robotę.
Serio?
Klient wypłaci nam całkiem sporą sumkę, jeśli zdobędziemy dla niego pewien przedmiot.
Dobra, słucham.
Ale to ci się nie spodoba.
O nie, nie, chyba zwariowałeś.
Tak, Drake, posłuchaj mnie przez chwilę.
Flynn, obaj wiemy, że dwoje ludzi zginęło, próbując coś stamtąd wydostać.
Ale jednemu się udało.
Tak, ledwie.
Bez ciebie tego nie zrobię, Drake. Tylko ty to potrafisz i wiesz lepiej niż ktokolwiek, że to robota dla dwóch.
Nie, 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 nie. Właściwie dla trzech.
Dobra, o wilku mowa właśnie tu idzie.
Chloe Fraser.
Co? Nate Drake. Nathan Drake.
Witaj, Harry.
Chloe należy do najlepszych kierowców w branży. Zatroszczy się o nas.
Na pewno.
Dobra, słuchajcie. Wszystko dokładnie przemyślałem. Wejdziemy kanałami.
Póki co jest świetnie.
W ten sposób znajdziemy się na dziedzińcu. Stamtąd wejdziemy na mur, przebiegniemy po dachach i zejdziemy do sali wystawowej. I jesteśmy w domu. Pewnie zapytacie, co jest warte takiego zachodu, co?
Nie pytałem o to, ale powiedz.
To wszystko? Lampa naftowa?
Tak.
<laughs> Jest bezwartościowa. Nic nie rozumiem.
No właśnie, my też nie. Dlatego cię szukaliśmy, Nate.
Cóż, zdaje się, że pracujecie dla jakiegoś czubka, jakiegoś kolekcjonera mającego za dużo czasu i pieniędzy, a tak przy okazji to jest nic nie warte.
Jest coś jeszcze. Jak twoja trzynastowieczna łacina, stary?
Skąd to masz?
Powiedzmy, że pożyczyłem to z akt czubka.
W Trebizond napadli nas złodzieje. Ojciec, Maffeo i ja zostaliśmy obrabowani z naszych największych skarbów. Przecież to napisał Marco Polo.
Tak, wiesz, tyle to i nam udało się już ustalić.
Niestety cała reszta to bzdury.
Ej, chwila. By nie wpadło w niepowołane ręce, ukryłem moje wielkie cierpienie w najmniej prawdopodobnym miejscu. Światło wielkiego Chana kryje w sobie los 13.
Widzisz, co mam na myśli, to bełkot.
Słyszysz? On mówi o zaginionej flocie.
Ta.
Halo, może mi to ktoś wyjaśnić?
Marco Polo opuścił Chiny z 600 pasażerami i 14 okrętami załadowanymi skarbami Kublai Chana. Półtora roku później przybył do Persji tylko z jednym okrętem i zaledwie 18 pasażerami. Zapisywał każdy szczegół podróży, ale nigdy nie powiedział, co się stało z okrętami i pasażerami.
Więc gdzieś tam jest 13 okrętów wyładowanych cesarskim skarbem czekających na swego znalazcę.
Tak, i tego szuka wasz klient. Spójrzcie na tę lampę. Jest pokryta mongolskim pismem. To musiał być podarunek od Kublai Chana.
Światło wielkiego Kana kryje los 13.
Marco Polo ukrył coś w lampie. Coś, co wskazuje położenie zaginionej floty.
Więc wykiwamy go, prawda?
To oczywiste.
No to oczywiste.
Wchodzisz w to?
A co mi to? Cóż mogłoby pójść źle?
<laughs>